Miś, Miśko, Lisek Figielek i Cień, dawny strażnik bagien, opuścili miejsce spoczynku pradawnego w ciszy. Kamień świecił jeszcze słabo za ich plecami, jakby chciał dodać im odwagi. Przed nimi był kolejny cel. Jaskinia szeptów, ukryta głęboko w skalnych wzgórzach Cichego Grzbietu. Szli długo, a las zmieniał się z każdym krokiem. Gęste drzewa stawały się rzadsze, ziemia twardniała, aż w końcu pojawiły się głazy i strome zbocza. Nad ich głowami przelatywały nietoperze, a z ziemi zaczęła wydobywać się delikatna mgiełka. Jaskinia jest tuż za tamtym kamiennym łukiem, powiedział cień, wskazując na skałę przypominającą otwartą paszczę smoka. Miśko poczuł, jak jego serce zaczyna bić szybciej. W powietrzu czuł coś nowego. Nie strach, ale rodzaj skupienia, jakby świat dookoła przyglądał się ich krokom. Weszli do środka. Wewnątrz panował półmrok. Ściany jaskini pokryte były starymi malowidłami. Drzewa, zwierzęta, istoty przypominające duchy lasu. Wydawało się, że postacie drgają w świetle pochodni, które zapalały się same przy każdym kolejnym kroku. Ale najdziwniejsze były szepty. Ciche, jakby ktoś mówił tuż przy uchu, lecz słów nie dało się zrozumieć. Niektóre brzmiały jak pytania, inne jak pieśni sprzed wieków. To głosy tych, którzy tu byli wcześniej, szepnął Figielek, zbliżając się do Miśka. Lumelek mówił, że jaskinia sprawdza serca wędrowców. Nikogo nie wpuszcza bez próby. Cień nie odzywał się. Jego spojrzenie ślizgało się po ścianach, jakby czegoś wypatrywał. Kiedy zatrzymali się na środku dużej komnaty, ziemia pod nimi zadrżała. Kamienie błysnęły, a ze ściany wyłonił się zarys postaci. Nie był to cień, ale świetlista sylwetka z oczami, jak dwie krople deszczu. Aby iść dalej, powiedziała postać głosem brzmiącym jak echo nad jeziorem, musicie odpowiedzieć na pytanie serca. Czy jesteś gotów oddać to, co najcenniejsze, by ocalić innych? Miśko spojrzał na swoje łapki. Pomyślał o ciasteczkach, o ciepłym domku w dolinie, o mamie misiowej, która zawsze szykowała mu kocyk na zimne wieczory. Spojrzał na Figielka i powiedział: Tak, bo nie liczy się tylko to, co mamy dla siebie. Las, przyjaciele, to jest najcenniejsze. Figielek dodał: bez przyjaciół nawet najpiękniejsze miejsce nie ma koloru. Oddałbym wszystko, by las znów śpiewał. Cień tylko skinął głową. On już kiedyś oddał wszystko.
Świetlista postać zawisła w powietrzu, a potem rozpadła się w tysiące błyszczących ziarenek światła, które unosiły się ku sklepieniu, znikając w cieniu. Wtedy ściany jaskini zaczęły się zmieniać. Pojawił się nowy obraz, ciemna postać z błyszczącym kryształem w łapach. Zamiast oczu puste dziury. Za nią ciągnął się cień, który oplatał całe drzewa, wykręcał je, wysuszał źródła, tłumił śpiew ptaków. To on, szepnął cień. Ten, który ukradł serce lasu. To nie było stworzenie z naszego świata. To był zapominacz. Miśko zadrżał. W jego sercu pojawiło się coś nowego, mieszanina strachu i determinacji. Wiedział, że zbliżają się do najważniejszej części wyprawy i że zło, które czeka dalej, nie pozwoli odejść bez walki. W głębi jaskini znaleźli kolejne przejście ukryte za starą zasłoną z liści paproci, które mimo braku światła nie zwiędły. Tam, na podwyższeniu ze skały, leżał drugi odłamek serca. Maleńki, ale wyraźnie pulsujący ciepłem. Lumelek, który dotąd czekał przy wejściu, wszedł powoli i dotknął kamienia. Jego oczy zabłysły, a futerko zadrżało. To cząstka prawdy, powiedział cicho, ale nadal brakuje klucza ciszy. Klucza ciszy? Zapytał Figielek. To miejsce, gdzie nawet dźwięk przestaje istnieć, wyjaśnił Lumelek. Tylko tam można dostrzec prawdę bez słów. Cień skinął głową i przesunął łapą po jednej ze ścian jaskini. Zabrzmiał krótki, przeciągły ton, jakby oddech kamienia. Mamy ostatni trop, powiedział. Dolina cieni. Tam, gdzie zapomnienie zyskuje imię, a pamięć znika bez śladu. Jeśli serce lasu nadal bije, to jego echo znajdziemy tam. Miśko podszedł do obrazu na ścianie. Wśród cieni dostrzegł mały punkt światła. Maleńki, ale jasny. Pójdziemy za nim, powiedział. Bo to nie tylko wyprawa, to nadzieja. Dla wszystkich. I jaskinia odpowiedziała echem. Dla wszystkich.